dzwonek i polubienie. Za moimi plecami nasz
A właśnie to prawda w sumie. Sentino obraża Omega, a sam chodzi w hublocie, w najgorszej marce zegarkowej high-endowej. Kurwa wstyd, nie założył mi zegarka nigdy. Gówno w chuj.
sponsor GBS, gdzie na kod aferki macie minus 20% na cały
Co sądzę o tym, że najpewniej Nitro będzie się bił z xayoo? Kurwa. Sergiusz nigdy nie wystąpi na żadnej gali. Raz była taka sytuacja, autentycznie, podeszła do nas dziewczyna. I to taka, no taka maśniutka bym powiedział, nie wiem, ile ona mogła ważyć, z 80 kilo, może 75, jakoś tak. I chciała Sergiuszowi zajebać za to, że jakiś wpis walnął na Twitterze, gdzie śmiał się z otyłych kobiet. No i kurwa autentycznie ją przeprosił i stanął za moimi plecami. No kurwa. Ja rozumiem, że to mu dają pieniądze, ale zamiast kobiety będzie mężczyzna, tak? No raczej Sergiusz by nie zawalczył, no. O, i znaki zapytania wysyła. Zapomniał W, jak cielęciem był, jak to się mówi. <laughs>
asortyment. A ty, Ulfi?
No nam nic nie pozostało innego, jak przejść do kolejnych newsów po prostu.
Dokładnie tak, lecimy.
Widzowie, ale spójrzcie mi w oczy i zadajcie sobie jedno bardzo proste i ważne pytanie. Po co miałbym kłamać? Jak tam na mnie spojrzycie, to ja wiem, że wyglądam na idiota, ale nie w tym rzecz. Czy ja wyglądam, jakbym kłamał?